Neandertalska szamanka. Noc była jasna. Wierzchołki karłowatych brzózek porastających rozległą wyżynę zdawały się dotykać tarczy ogromnego księżyca w pełni. Stara neandertalka Oil, opatulona skórami, siedziała przed wejściem do jaskini i śledziła jego wędrówkę wśród gwiazdozbiorów. Miała świadomość, że jasna poświata uwydatnia malowidła wykonane czerwoną ochrą na jej pomarszczonej twarzy. Fantazyjne zdobienia oraz wisiorki ze zwierzęcych kości i piór oplatające szyję oraz dłonie neandertalskiej szamanki stanowiły świadectwo wysokiej pozycji Oil w klanie. Gdy blask księżyca dotarł do podłużnego kopczyka skrytego dotąd w skalnym cieniu, neandertalka ożywiła się. Wstała i podeszła do kamiennego wzniesienia, które przyozdobione kwiatami i gałązkami krzewów zdawało się jaśnieć własnym blaskiem. Uklękła przy kopczyku i mrucząc elegijną pieśń zaczęła go rozgrzebywać. Ostre krawędzie okruchów skalnych raniły dłonie szamanki. Jej krew kapała na kamienie i spływając między nimi przesiąkała w głąb grobu. Oil czuła, że nadszedł czas na rytuał, który sprawi, iż wkrótce dołączy do zmarłego łowcy. Kilkadziesiąt zim wcześniej. Lunarna poświata spowijała wapienne ostańce rozsiane na wyżynie. I choć wierzchołki drzew również okrywał blask księżycowej pełni, podszyt leśny wciąż tonął w ciemnościach. Pod jedną z takich skał młoda neandertalka Oil postanowiła rozpalić ognisko, które miało odstraszać dzikie zwierzęta oraz pozwolić jej się ogrzać. Suche konary szybko zajęły się płomieniami. Dziewczyna, delektując się ciepłem bijącym od ogniska, rozmyślała o dzisiejszym polowaniu. Nie zważając na mężczyzn z klanu, samodzielnie szła tropem rannego wilka, który zdołał się wyswobodzić z wnyków. Krwawe ślady pozostawione przez uciekające zwierzę były wyraźne, jednak nie zdołała go dogonić. Postanowiła więc o świcie wznowić pościg. Stwierdziła, że wilk też będzie musiał się gdzieś schronić, żeby odpocząć. Neandertalka, lustrując otoczenie niewielkiej polany, łowiła nocne odgłosy dobiegające z głębin skarłowaciałego lasu. Skrzypienie konarów mieszało się z odprężającą wonią ściółki. Wkrótce, ukojona nocną symfonią dźwięków i zapachów, Oil zasnęła. Gdy ognisko nieco przygasło, między krzewami zamigotały dwa ogniki. Krzaki porastające skraj polanki zaszeleściły i rozchyliły się, a z pomiędzy nich bezgłośnie wychynął łeb wilka.
Zwierzę przyglądało się przez chwilę śpiącej dziewczynie. Neandertalka poruszyła się i dyskretnie wzmocniła chwyt na kiju trzymanym w ręku. Drzewiec drgnął, co sprawiło, że umocowane na jego końcu krzemienne ostrze wysunęło się z cienia i zaczęło migotać w blasku dogasającego ognia. Wilk tymczasem, lekko kulejąc, powoli wszedł na polanę. Skradał się stopniowo jednak przyspieszając kroku. Gdy od neandertalki dzieliło go kilka susów, Oil zerwała się gwałtownie. Ledwo jednak zdążyła przeskoczyć ognisko, nieoczekiwanie z brzegu polany wybiegł obcy mężczyzna i wpadł między nią a wilka. Zwierzę gwałtownie wyhamowało i dało susa w bok. Przybysz natychmiast za nim popędził. Zaskoczona Oil zatrzymała się w pół kroku. Po kilku sekundach jednak się otrząsnęła i pognała za nimi. Pościg się przedłużał. Zwierzę uciekało, mężczyzna je gonił, a Oil pędząc za nimi miotała czym popadło, od kamieni począwszy, po najbardziej wyszukane przekleństwa, jakie tylko zdołała wymyślić. W końcu ranny drapieżnik został zapędzony w pułapkę. Otoczony z trzech stron skałami, zdecydował zaatakować. Zapomniał o rannej łapie i ze zjeżoną sierścią na karku szykował się do skoku. Mężczyzna tymczasem pochwycił łuk, wyciągnął strzałę z kołczanu i naciągnąwszy cięciwę, czekał na najdogodniejszy moment do strzału. Oil nadbiegła w chwili wilczej szarży, co zdekoncentrowało przybysza i chybił. Zwierzę doskoczyło do mężczyzny i wbiło kły w jego udo, na co Oil błyskawicznie wykorzystała powstałe zamieszanie i wbiła swój grot w pierś wilka. Przybysz i zwierzę równocześnie grzmotnęli na ziemię. Z piersi martwego drapieżnika wypływała strumieniami krew, a po wykrzywionej z bólu twarzy przybysza ściekał strumieniami pot. Oddawaj moje jedzenie, ty oprychu! Wzburzona Oil ryknęła do mężczyzny, wyrywając dzidę z ciała wilka. Obcy niewiele rozumiał z języka neandertalki, jednak instynkt samozachowawczy nakazał mu milczeć, a zwłaszcza, że krzycząca trzymała w ręku broń. Oddalił się więc od dziewczyny, odpychając się dłońmi i zdrową nogą, aż plecami przylgnął do najbliższej skały. Oil tymczasem, zerkając co chwila podejrzliwym wzrokiem na przybysza, przystąpiła do wstępnej obróbki truchła. Gdy zakończyła pracę przy wilku, przyjrzała się rannemu dokładniej i wezbrała w niej litość. Zostawię dziada, to go zeżrę byle gadzina, pomyślała i uklęknąwszy obok człowieka, owinęła mu ranę liśćmi i obwiązała kawałkiem skóry. Następnie poleciła. Powstań, nim stolec mimowolnie opuści twoje ciało. I pochwyciła go za skórzane odzienie, co w założeniu miało mu pomóc zrozumieć przekaz. Mężczyzna wstał, przyglądając się jednak z pewną obawą poczynaniom neandertalki.
Łuna zachodzącego słońca ustępowała miejsca nocnemu mrokowi, gdy Oil powróciła do obozu. Szła, niosąc przerzucone przez ramię truchło, jednocześnie podtrzymując kulejącego mężczyznę. Przybysz był wyczerpany drogą, bólem i niekończącymi się pretensjami neandertalki, która niemal przez cały czas krzyczała na niego, że chciał jej ukraść zdobycz. Człowiek, nie do końca rozumiejąc, o co chodzi rozgniewanej kobiecie, na wszelki wypadek postanowił nie wdawać się z nią w żadne dyskusje. Kolejne dni w osadzie wniosły nowy temat do obrad. Czy łowca, jak zaczęto nazywać przybysza, będzie mógł pozostać, czy po wygojeniu ran zostanie wypędzony? Ja szybciej stoję, niż ten łowca biega, argumentowała Oil. Po cóż nam ktoś taki? To po co go przyprowadziłaś? Umie miotać krótkie dzidy. Nauczy nas, oceniła, ale zaraz dodała. Potem niech idzie tam, gdzie mamuty srają. I tak przybysz został na chwilę. Chwilę, w której Oil urodziła mu córkę, w której uczył małą chodzić, a potem i strzelać z łuku do zajęcy i niechcianych natrętnych zalotników. Chwilę, która trwała aż do śmiertelnej walki z niedźwiedziem, gdy chybił, rzucając weń oszczepem. Wraz ze śmiercią łowcy dla Oil cały sens życia skurczył się do iskry wylatującej z ognia. Tylko obecność córki, która przypominała jej ukochanego człowieka, trzymała ją wśród żywych. Blondwłosa dziewczyna obserwowała, jak matka rozgrzebuje grób ojca. Szamanka, dotarłszy do jego szczątków, zaczęła je tulić i całować. Łzy Oil mieszały się z krwią skapującą z poranionych dłoni i brudziły rozpadające się kości mężczyzny. Neandertalka gładziła szczątki, po czym pochwyciła czaszkę. Wpatrywała się w nią przez dłuższą chwilę, aż w końcu zaczęło jej się zdawać, że łowca uchylił powieki, spod których zionęły gałki całkowicie wypełnione smolistą czernią. Natychmiast zatonęła w ich głębi i uśmiechając się, wydała ostatnie tchnienie.